Dzień dobry, nareszcie my doczekaliśmy się śniegu. Cześć Wania. Słuchajcie, u nas w ogóle nie było śniegu, a jest dzisiaj poniedziałek. Normalnie dzieci do szkoły wyszły, ale u nas już zaczęły ferie. Oj, jakie szaleństwo. Oh my god. Więc cieszę się, że jest śnieg ogromnie, chociaż dzisiaj jedziemy na basen, a nie na górkę ze śniegiem. No ale cieszy mnie to bardzo. Od razu świat taki piękniejszy. No hej, wreszcie się widzimy. Słuchajcie, wyszłam ze wszystkich chorób. Po prostu wirus za wirusem jakiś mnie dopadał. Nawet trudno mówić, co mi było. W tej chwili jestem bez makijażu, z pomadką nawilżającą na ustach, natomiast mam wszystkie niedoskonałości przykryte, oczywiście jak zwykle od ust w dół. W górze nic się nie dzieje, przykryte korektorem, bo zaraz będę wyjeżdżać, no ale dobra, do sedna. Słuchajcie, ferie nam się zaczęły w tą sobotę, my zaczęliśmy bardzo szybko ferie, ledwo przerwa świąteczna była, już mamy ferie. No i w sobotę już zabrałam dzieciaki na basen, na długi spacer, do McDonalda, uczciliśmy tak jakby początek ferii. No a dzisiaj są już takie prawidłowe, weekend się skończył i poniedziałek jest. Zamiast iść dzisiaj do szkoły, to właśnie dzieciaki mają wolne. No i tak sobie pomyślałam, wiem, że to jest jakby dzień dla mnie, to jest coś, co robię dzisiaj dla siebie, czyli wychodzę na to umówione spotkanie, co już Wam mówiłam. Idę dzisiaj do kosmetyczki, idę zrobić sobie jakieś zabiegi na twarz. Jeszcze co będę robić poza oczyszczaniem wodorowym, to nie mam zielonego pojęcia. Wszystko wyjdzie na miejscu, czy tam Wam coś ponagrywam, sama nie wiem, jak to wyjdzie. Wiecie, to nie jest żadna współpraca, że muszę cokolwiek nagrywać. Może uda mi się złapać za telefon i cokolwiek nagrać. Jak nie, musicie mi to wybaczyć, nagram jak wejdę i wyjdę i opowiem Wam później. Natomiast pomyślałam sobie, że nie ma co marnować jakby dnia i dzieciaki zostawiać cały dzień w domu, bo mąż jest w pracy, ściągamy specjalnie tutaj babcię, żebym ja mogła wyskoczyć i zrobić coś dla siebie. No i wymyśliłam tak, że jak ja już wyjdę po tych wszystkich zabiegach, to drynnę tylko, żeby mi dzieciaki dostarczyli, słuchajcie, do miasta i ja sobie z nimi pójdę po prostu na basen znowu. Tak w sobotę im się bardzo podobało. Ignacy to już jest pływak znakomity, wiecie, on ma też lekcję, naukę pływania ze szkoły i naprawdę mega mu to dużo dało, bo on pływał. Ale teraz tyłem jak ładnie pływa, kraulem jak pływa. On pływał tak zwykłą, standardową żabką, a nawet żabką pomieszaną z pieskiem, takim swoim stylem pływania, a teraz naprawdę, no ja jestem mega dumna z niego, dopiero teraz w sobotę mogłam zobaczyć, jak sobie radził i czego się nauczył. Łucja też kocha wodę, więc stwierdziłam, że po tych moich zabiegach, które będą trwały około 2 godziny, dzieciaki mi przywiozą i ja już sobie z nimi spędzę ten czas właśnie tak aktywnie na basenie i to będzie mój dzisiejszy trening. A poza tym, co mówiłam Wam, że u mnie ze zdrowiem było bardzo różnie, mam jakąś alergię, która powraca co jakiś czas. Znowu wróciłam do moich kosmetyków, znowu ta alergia wróciła, więc teraz aktualnie powiem Wam tak, myję twarz siemieniem lnianym, 2 razy myję tą twarz i nakładam na twarz, potem Jakby zamiast toniku używam rumianku po prostu zaparzonego i nakładam na twarz olejek z czarnuszki. I to jest wszystko w ostatniej mojej pielęgnacji, bo tylko wrócę do moich kosmetyków, któryś z nich mnie uczula i muszę pomalutku do nich wracać. Wiecie, jeden teraz zacznę stosować na przykład od następnego tygodnia. Zresztą pogadam dzisiaj z kosmetyczką, bo uczulenie, które wcześniej mi wyszło w postaci takiej bolącej, piekącej powieki, teraz się zrobiło takie, słuchajcie, że miałam takiego wielkiego strupa tu na powiece, plus ogromne opuchnięcie pod okiem. Całe oko wyglądało tak, jakby mnie ktoś pobił. Pod drugim bardzo lekko, ale tutaj takie. A ja już doskonale wiem, że wcale nie trzeba być uczulonym na coś jakby typowo do twarzy, żeby mieć na twarzy uczulenie. A dlaczego o tym mówię? Bo pamiętam do dzisiaj to moje uczulenie, które po latach wyszło na propolis, gdzie ja kosmetyki z propolisem stosowałam naprawdę latami, uwielbiałam. Nagle zaczął mnie uczulać, zrobiłam testy tak, to, bo w końcu do tego doszłam i miałam całe uda, całe nogi, cała byłam w takich czerwonych plamach, które później się łączyły i zlewały, wyglądałam jak mapa świata, czerwono-biała. I to wszystko było uczuleniem na propolis. Pamiętam też, jak wyszło moje uczulenie na lateks, którym była pokryta, słuchajcie, mata do ćwiczeń. I też się zaczęło od krostek po prostu gdzieś na udach, a potem miałam nawet twarz tak opuchniętą, że warga mi wisiała, a okazało się, że to od głupich ćwiczeń na macie. Więc tak, z wiekiem mi wychodzą uczulenia po prostu. Już wiem, że jestem uczulona na propolis i już wiem, że mam uczulenie właśnie na ten lateks. Więc tak, pewnie kolejne coś mnie zaczęło uczulać. Naprawdę może Was zacząć coś uczulać z wiekiem. To już kiedyś mówiłam, że moja mama całe życie paracetamol brała, a nagle z wiekiem okazało się, że jest mega na niego uczulona. Dostała po prostu uczulenia. No dobra, ja jadę bawić się, najpierw odpoczywać i relaksować, potem z dzieciaczkami na wysiłek fizyczny, fajny wysiłek fizyczny. No i co? I wracamy do domku, więc taki nasz prawdziwy pierwszy dzień ferii, czyli poniedziałek. A o reszcie co? Pogadamy później, więc zabieram Was ze sobą, jedziemy. Czy dzisiaj zakończę tego vloga? Nie wiem, na pewno po tym filmie, który oglądacie, pojawią się u mnie ze dwa filmy Q&A, bo pozadawaliście mi troszeczkę pytań na Instagramie, więc teraz troszkę filmów będzie i na pewno do końca stycznia już Was tak nie zaniedbam, jak teraz przez ten ostatni tydzień. Więc do później. Jak zawsze wszędzie jestem przed czasem. Tam jest moja klinika, zresztą za chwilę. Gabinet kosmetyczny, ale wchodzę jeszcze do lumpeksu. Zobaczymy, co słychać. Dobra, kupiłam sweterek w 80% z wełny, więc jest spoko, za 10 zł. I uciekam naprawiać twarz.
Dobra, kochani, właśnie wróciłam, usiądę, zaraz pogadam, opowiem Wam w ogóle co i jak, ale kupiłam bułeczki w Biedronce, kupiłam taki choco in jelly, taki dżem z czekoladą w Biedronce, to zakupy z Biedronki ogólnie. Mini warzywka, pomidorki koktajlowe, małe papryczki słodkie, sos sojowy, jeden taki makaron, ja nie wiem jak on się nazywa, ale wegański. I 3 razy puddingi, to są puddingi, to moje ulubione, te kawowe i orzechowy. Jeszcze lubię słony karmel. Dobra, teraz robię sobie kawę, siadam i pogadamy chwilę.
Dobra, jestem mega tu jasno, ale zobaczcie w ogóle, jaką mam promienną buzię, pomijając te cuda i cudowności na mojej twarzy. Powiem Wam, co było wykonywane. Ja mam takie opory jeszcze, mimo że już tyle lat vloguję, dalej mam takie opory w takich miejscach wyciągać telefon, aparat i mówić, ej, słuchajcie, ja nagrywam na YouTube, nie? Będę Was tu nagrywać, więc absolutnie nic nie nagrałam. Wyszłam, pogadałam. Oczywiście wyszło to przez rozmowę, że nagrywam na YouTube, bo rozmawiałam o różnych zabiegach, co jest mi tam polecane, co w komentarzach dostałam, jakie wiadomości, więc poruszałam te tematy. No ale słuchajcie, zostałam przy tej kriolipolizie na poniedziałek i na czwartek jeszcze umówiłam się znowu na zabiegi na twarz. Będę robiła serię teraz kwasów, ale już widać, nie? Buzia jaśniejsza, taka promienna się zrobiła, gładsza. No zdecydowanie jakbym miała filtr na twarzy, teraz się czuję. W miejscach takich zmian mocno zaognionych mam maść cynkową w tej chwili, bo nie zdążyłam do apteki, zostały mi polecone też produkty, które chcę zakupić. Proszę.
Popilnujesz mi chwilę?
Jasne.
Przepraszam, że mówię, ale to krótką chwilę.
Dobrze.
Już możesz stać.
Dziękuję. Słuchajcie, czemu nie byliśmy na basenie? No dzieci są rozczarowane tą zaistniałą sytuacją, ale wybaczyły mi jedno i drugie, że basen przełożymy na pojutrze. No przedwczoraj były, więc to też nie jest, wiecie, taki wielki ból, ale jednak się napaliły, a ja nie wzięłam tego pod uwagę. Dobrze, że w ogóle się o to zapytałam w trakcie robienia zabiegu, czy mogę iść na basen.
Przepraszam.
Dowiedziałam się, słuchajcie, że chlor może podrażnić moją skórę po prostu i po takich zabiegach, w ogóle po zabiegach kosmetycznych nie powinno się podrażniać dodatkowo cery i żebym ci lepiej zrezygnowała z basenu, więc zrobiłam, posłuchałam się. W ogóle przemiła pani, nawet nie pamiętam imienia, mój błąd, przemiła pani mnie obsługiwała, super miła, profesjonalna dziewczyna, miła, życzliwa, uśmiechnięta, śliczna w dodatku, aż wiecie, aż się chce dbać o siebie, jak takie kobiety się wami zajmują. No ja dzisiaj nie wyglądam atrakcyjnie, ale czuję się po prostu o wiele lepiej. No i powiem Wam, co miałam robione. Miałam robione oczyszczanie wodorowe, tak jak miało być, natomiast omijaną miałam tą okolicę, bo tutaj zmiany są zaognione i nie chciałyśmy, żeby się to dalej rozniosło. Ja się na tym nie znałam, po prostu powtarzam Wam. Postaram się powtórzyć to, co miałam wykonywane. Na pewno miałam infuzję tlenową na 100%. Miałam serum z witaminą C, taką ampułkę z witaminą C, kilka razy dokładaną przy tej infuzji tlenowej.
No i na koniec zabiegu miałam maskę algową, również na powieki, z zamkniętymi oczami, na całe usta i na usta, na oczy i na całą twarz. Leżałam z tą maską 20 minut, potem mi to ściągnęli i miałam krem nałożony. No i tyle. Dostałam próbki kremu, żebym sobie potestowała nawilżające kremy, bo jednak to jest mi potrzebne w pielęgnacji. Nie robię, słuchajcie, błędów. No może za mało kremu pod oczami i filtrów przeciwsłonecznych nie dokładam. To są moje minusy. Bo tak rozmawiałyśmy o całej mojej pielęgnacji, że robię dwuetapowe oczyszczanie, potem jest tonik, serum, krem, więc jakby wszystko jest w porządku. Używam filtrów, no może faktycznie nie dokładam ich w ciągu dnia, ale no jest spoko. Właśnie pójdę teraz w kwasy, ale zaczniemy bardzo delikatnie od kwasu migdałowego, bo ja nigdy nie nakładałam kwasów, więc żeby nie ryzykować. Pomalutku, pomalutku będziemy oczyszczać, złuszczać tą skórę. No ale jestem bardzo zadowolona, powiem Wam, z pierwszego zabiegu bardzo jestem zadowolona i no i tak jak mówię, umawiam się na dalej. Poza już tą kriolipolizą, na którą jestem umówiona, umówiłam się na kolejny czwartek przed 11, znowu na zabiegi właśnie na twarz. Znowu jakieś oczyszczanie i teraz właśnie kwasy. No i tak pomalutku, tak jak mówię, ten rok poświęcam na dbanie o siebie takie stuprocentowe, ale nie tylko na to, ale pomalutku będziemy spełniać nasze malutkie rzeczy w ciągu roku, to będziemy Wam o tym mówić po prostu na bieżąco.
No, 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 no.
Nie będę tutaj rozgadywać się, co będzie, a potem coś nie wypali.
Mamo, mogę coś powiedzieć?
Proszę. Więc to tak, no na pewno co mogę Wam powiedzieć, co się ziści na 100%, bo już tylko terminy ustalamy wszystkiego, to te ferie chcemy spędzać aktywnie. Poza spacerami, wyjściami na zwykłe place zabaw, na pewno będziemy pływać, na pewno będziemy jeździć na łyżwach, no i na pewno ruszamy na Świeradów Zdrój, to na 100%. Ja mówię tu o krótkim weekendowym wypadzie, ale jednak wszystko to będę relacjonować, jak nie tu, to na Instagramie. Jak widzicie, ostatni nasz wypad taki basenowo-spacerowo-McDonaldowy, bo tak się skończył. Nagrałam tylko na Instagram, dlatego że nie vlogowałam po prostu ani moje samopoczucie, ani moja cera, bo niestety, wybaczcie, ale stan mojej skóry też mnie nie zachęca do nagrywania. Jak jest już taki mocny etap tego wszystkiego, zaognionych po prostu tych zmian, nie mam ochoty nawet łapać za aparat, ale uważam to za całkowicie normalne. Bardzo się cieszę z mojej twarzy, dzisiaj nic już nie nakładam, mega, mega, tak? Więc bardzo się cieszę, że z tym ruszyłam, że coś robię w tym kierunku. No dobra, a potem do Was przyjdę, słuchajcie, ale tak się muszę ogarnąć i jeszcze nie wiem, czy zaraz do sklepu nie idę. Muszę zaraz z mężem iść porozmawiać, a potem do Was przyjdę, pokażę Wam łup z lumpeksu.
Teraz będziesz musiała sam.
Okej, że dalej makijażu nie nakładam, to się błyszczę, bo sobie lampę postawiłam tutaj. No niestety, muszę się tak błyszczeć. Chciałam Wam pokazać ten sweter, który kupiłam. Zwykły sweterek, ale mi się bardzo spodobał. Założyłam go na wieszak tylko na chwilę, żeby Wam go zaprezentować. Jasny, kremowy kolor z takimi guziczkami drewnianymi. Jest on z H&M-u, to rozmiar M. I właśnie co mówiłam, najważniejsze, no będzie taki kardigan za pupę po prostu, z kieszonkami, jasny, bardzo ładnie tutaj wiodełkę taką wykończony na tych, wiecie, No wiecie, o co chodzi. I skład, powiem Wam, tego swetra to jest, już Wam powiem dokładnie, żeby nic nie kłamać, 80% wełny i 20% poliamid, więc nie jest naprawdę źle. Wełna 80%, super. 10 zł za niego dałam. I ja go dzisiaj właśnie tylko na chwilkę założyłam na wieszak, żeby Wam go pokazać. Zaraz go wkładam do miski z takim płynem do prania wełny i będzie sobie tak leżał. Rano go przepiorę i odcisnę, oczywiście wypłuczę. Odcisnę i tak będę go na płasko na ręczniku suszyła. Najlepiej na podłodze w łazience, bo tam mamy ogrzewanie podłogowe, to ładnie sobie wyschnie, ale nie pójdzie ani do suszarki, ani do pralki i nadamy mu z powrotem takiej cudownej faktury, a później go ogolę. Po prostu jak już będzie suchy, żeby go odkłaczyć z tego wszystkiego, co tam zebrał. No dyszka, słuchajcie, to był naprawdę dobry deal. Włosów nie farbowałam, jak Wam mówiłam, że farbować będę, ale za nie się zaraz zabieram. Uciekam właśnie robić trening i farbować włosy, a kiedy się nie widzieliśmy, a jest całkowicie ciemno na dworze, to byłam w pracy. Tak jak mówiłam, poszłam, porozmawiałam z mężem i musiał jechać załatwić swoje sprawy, musiał jechać do banku, musiał jechać znowu do hurtowni. Milion po prostu rzeczy, co nie zmienia faktu, że jutro już na 7 musi być w mieście. No ale na 7 to jeszcze od 7 sklepu nie otwieramy, więc wszystko pozałatwiał, co miał pozałatwić, co miał załatwić, a ja siedziałam wtedy w pracy, co prawda tylko 2 godzinki dzisiaj, ale jednak. Dlatego nie było mnie też tak od razu. A jeszcze jedna kwestia, słuchajcie, tego lumpeksu, to ja go zawsze widzę, mijam go, jak przez miasto jedziemy i zawsze mówię, matka, jaki śmietnik, mydło i powidło, ale że on jest prawie, że naprzeciwko tej kosmetyczki, w której byłam, to stwierdziłam, że zajdę, bo miałam właśnie 20 minut i wiecie co, weszłam, to tam potrzeba całego dnia, żeby znaleźć tak naprawdę coś konkretnego, bo ten lumpeks odstrasza akurat tym, że jest zawalony wszystkim. Na przykład nie mogłam przejść, żeby obejrzeć cały wieszak ubrań, bo stały 2 rowery i hulajnoga. Wiecie, o co chodzi? Albo kartony z grami planszowymi, to stosy, stosy tych kartonów, kucyki pony wywalające się z każdych półek, zabawek multum, by trzeba było tam wejść, tak naprawdę szperać po jednej rzeczy. Pół dnia trzeba. Ja w 20 minut przejechałam przez cały jeden wieszak górę, a jeszcze był środek i dół, a tam jeszcze tona innych wieszaków, ale zobaczyłam, że już minęło 20 minut, bo ja rzecz po rzeczy, co mi się spodobało, wyciągałam, sprawdzałam rozmiar, sprawdzałam skład i tak to trwało. Więc i tak cud, że udało mi się dorwać sweterek i bardzo mi się podoba. Ja widzę zwykłe dżinsy, biała koszulka, prosty czarny top, prosty biały top i ten sweterek i wystarczy. Nawet na wiosnę będzie super. No i tyle. Słuchajcie, obmyślam właśnie prezenty na Dzień Babci i Dziadka, bo poza tym, że my mamy album, znaczy moje dzieci mają album dla dzieciaków, wiecie, tą fotoksiążkę, to jeszcze muszę coś zakupić. Może jutro skoczę z mężem właśnie tak wcześnie rano, korzystając z tego, że są ferie i dzieci nie muszą nigdzie jechać, a Łucja wstaje o takiej samej porze jak ja. Moglibyśmy zostawić Ignasia, a my byśmy wskoczyli do miasta. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie tylko tak patrzę, bo tutaj porozkładałam jeszcze pranie sobie rano Przyszłam do Ignasia, poukładałam na kubki do nas, do szafy, do Ignasia, do Łucji, później roznoszę między pokojami. I tak zostawiałam te kubki. Rano tak się zbierałam, że po prostu się nie wyrobiłam i tego nie rozłożyłam, bo wszystko leży do tej pory, więc muszę iść porozkładać po szafach. Robię trening, farbuję włosy, kładę się z mężem i odpoczywam i cieszę się, że ten dzień już dobiega końca. Poniedziałek, jak ogólnie patrzę na poniedziałki, że przeważnie są takie złe, był całkiem fajny i pozytywny. Jedynie ten basen się niestety nie udał, ale tak jak mówię, co się odwlecze, to nie uciecze. Pojutrze na pewno pojedziemy i zabierzemy Was ze sobą zresztą, więc do zobaczenia. Teraz w te ferie będziemy się widzieć częściej, więc trzymajcie się cieplutko. Pa, do następnego razu.